Hodowcy bydła mlecznego, rzućcie na to okiem. Możecie oszczędzić czas i jednocześnie poprawić rentowność. Jak? Przez wcześniejsze wykrywanie niecielnych krów i podejmowanie działań zaradczych. Niecielna krowa kosztuje średnio około dwudziestu złotych dziennie ze względu na większe brakowanie i wydłużoną laktację. Dzięki skróceniu dni niecielności typowe stado mleczne z pięćdziesięcioma krowami mogłoby zaoszczędzić nawet trzydzieści tysięcy złotych. Jak więc możemy zmniejszyć liczbę dni niecielności? Najprostszym sposobem jest użycie testu cielności IDEXX Alertys Milk, powszechnie zwanego testem P A G, ponieważ identyfikuje on krowy jako niecielne lub cielne, sprawdzając obecność glikoprotein związanych z ciążą z użyciem zaledwie kilku kropli mleka. To mniej kłopotliwe, ponieważ laboratorium może użyć próbkę mleka pobraną w ramach rutynowego próbnego doju. Test można stosować od dwudziestu ośmiu dni po pokryciu i w dowolnym późniejszym momencie ciąży. Mniej pracy dla Ciebie i brak stresu dla Twoich krów. A co z wynikami testu? Laboratorium wysyła wyniki testu określające, czy krowy są niecielne czy cielne, dzięki czemu możesz natychmiast podjąć odpowiednie działania, takie jak zajęcie się niecielnymi krowami na kolejnej wizycie lekarza weterynarii. Czy są jeszcze jakieś inne korzyści? Test może również wykryć utratę ciąży w jej późniejszym okresie, umożliwiając wcześniejsze ponowne zacielenie, zapobiegając niepotrzebnemu zasuszeniu krów, których poronienie umknęło uwadze. Test sprawia, że rutynowy dój będzie jeszcze bardziej wydajny poprzez dostarczanie informacji o cielności. Czy to jest wiarygodne? Sprawdzona technologia laboratoryjna zapewnia wyniki równie dokładne jak badanie palpacyjne i U S G. Na całym świecie wykonano już ponad trzydzieści cztery miliony testów cielności z próbek mleka. Testowi zaufały już dziesiątki tysięcy hodowców bydła mlecznego. Czy chcesz dowiedzieć się więcej o korzyściach, jakie może przynieść Ci test cielności P A G IDEXX Alertys Milk? Użyj proszę poniższego linku, aby dowiedzieć się więcej i pozostać w kontakcie. Ewentualnie zadzwoń do przedstawiciela P F H B I P M. Wszystkie laboratoria P F H B I P M oferują usługę testu cielności P A G z mleka Alertys w ramach próbnych dojów, jak również z indywidualnie pobranych próbek mleka między nimi. Zatem nie zwlekaj z wykonaniem tego telefonu. Badaj cielność krów z próbki mleka.